Kilka dni temu byłem na targach Fotografia i Film w Krakowie. Byłem na jednym z wykładów, prowadzący ten wykład fotograf, który robił genialne zdjęcia, naprawdę świetne zdjęcia. Powiedział takie zdanie, a może tak jeszcze powiem wam, że zaproponował konkretne filmy, chyba z kilkanaście filmów wartych obejrzenia pod kątem świetnego kadru, świetnego obrazu. Do tego pokazał serię inspirujących zdjęć, a poprzedzone to było albo okraszone takim zdaniem. Przekażę je w takiej bardziej ładnej formie, że kiedy karmisz się byle czym, to tworzysz byle co. Jeżeli karmisz się byle czym, to wychodzi z ciebie byle co. I wiecie, i to tak świetnie podsumowuje, jak ogromny wpływ ma na nas to, co nas otacza, to, czym żyjemy, co oglądamy, filmy, jakieś materiały. I dlatego chcę zachęcić Was do książek, między innymi. Jestem na etapie czytania pewnej książki, którą Ci za chwilę zacytuję kilka fragmentów. Autorka pisze tak. Nie zostałyśmy stworzone byle jak, ale w sposób misterny i uważny, ze wszystkimi zaletami i słabościami. Psalmista Dawid mówi: Ty bowiem utworzyłeś moje nerki, Ty utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła i dobrze znasz moją duszę. Czy jesteś w stanie uwierzyć, że zostałaś stworzona cudownie? Że ten konkretny kolor oczu czy włosów, wzrost, barwa głosu oraz temperament zostały bardzo dobrze przemyślane i wykonane przez Twórcę, że jesteś godna podziwu, że jesteś bezcennym Bożym dziełem. Bóg dokładnie w taki sposób cię widzi. Dalej stawia pytanie, dlaczego uwierzenie w to, że zostałyśmy stworzone cudownie, jest tak trudne? No, dalej to może już w takim razie sami doczytacie. To jest ta książka. Podziel się tym, co o tym myślisz. Może to komuś pomoże. A jeżeli chcesz mi pomóc w prowadzeniu tego kanału, to proszę Cię, zasubskrybuj. Pozdrawiam Cię w Chrystusie Panu.